On wspomoże swoje wierne sługi.
Czyli o tym, jak Bóg działa w historii.
Rafał Pawlik.
Zaprasza.
Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu z historią, ostatnim przed wakacjami. Gdy rozpoczynaliśmy ten sezon w październiku, zupełnie inaczej wyobrażałem sobie nasze spotkania. Myślałem, że ten koniec tej ramówki przed wakacjami będzie wyglądał zupełnie inaczej, jednakże ze względu na pandemię postanowiłem zrobić spotkanie o dżumie. A teraz ze względu na ten czas, który spędzam z dziećmi, a jest go troszeczkę więcej niż zwykle, postanowiłem z Państwem podzielić się moimi refleksjami na temat przekazywania wiary dzieciom. Jest to jedna z najważniejszych rzeczy, do którą my, rodzice, jesteśmy powołani, wezwani przez Boga. Pan Jezus, gdy zostaje zapytany, jakie jest najważniejsze przykazanie, odpowiada przykazaniem o miłości Boga i bliźniego. Jednakże w jednej z Ewangelii mówi on dokładnie, dokładnie cytuje przykazanie, które zostało Izraelowi przekazane przez samego Boga. Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jest jedynym. Będziesz miłował Boga z całego swojego serca, siły, umysłu, a bliźniego swego jak siebie samego. W Ewangelii na tym jest koniec, natomiast w Starym Testamencie to przykazanie jest rozwinięte. Jest to przykazanie, które Żydzi powtarzają codziennie, przykazanie Szema, czyli słuchaj, w którym na samym końcu tego przykazania Pan Bóg każe pamiętać Żydom, że wpoją to swoim dzieciom. Chrześcijanin, tak jak zresztą członek religii mojżeszowej, czy też żydowskiej, jakbyśmy ją nie nazywali, nie zostawia swoim dzieciom zbytnio wyboru. Ma wpoić wiarę dzieciom. Nie ma być to głupia wiara, nie ma być to wiara, która jest tylko i wyłącznie tradycją, malowaniem jajek, rozdawaniem prezentów na święta i śpiewaniem kolęd. To jest za mało. Ma być to wiara prawdziwa, całkowita, pełna. Tyle, ile mamy, powinniśmy przekazać dzieciom, żeby one mogły to pomnożyć i mieć wiarę większą niż my. Obyśmy tylko mieli na to szansę. No ale jak to zrobić? No i teraz ze względu na ten czas bycia ze sobą więcej, a przecież teraz wakacje, więc dzieci w końcu skończą tą szkołę online i zaczną mieć jeszcze więcej wolnego czasu, warto ten czas wykorzystać, aby dzieciom czytać. Ja uważam, że osobiście, że dla mnie jako dla ojca jeden z najważniejszych momentów w ciągu dnia z dziećmi poza modlitwą jest właśnie to moje wieczorne czytanie, kiedy siadam i mogę poświęcić im trochę czasu i czytać, żeby one też słuchały mojego głosu. Nie zawsze w ciągu dnia jest czas na zabawy. Ja na przykład jestem bardzo kiepski w tych zabawach w stylu wymyślamy coś, tak? Bawimy się jakimiś tam postaciami i tworzymy jakieś zmyślone historie. Natomiast uwielbiam dzieciom czytać. I dziś chciałbym powiedzieć Państwu o autorze, którego z dziećmi kochamy i który jest najbardziej popularnym anglikańskim autorem wśród katolików. Porozmawiamy sobie o Lewisie.
Clive Tapless Lewis, urodzony w Belfaście w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, jest, tak jak wspomniałem, jednym z najbardziej znanych anglikańskich twórców w Polsce. Wydaje mi się, że na półce każdego katolickiego księdza, którego znam, znalazłem chociaż jedną książkę Lewisa. Człowiek, który miał dość trudne dzieciństwo, bardzo szybko został półsierotą, jego matka umarła, a ojciec najprawdopodobniej zwariował. Po stracie współmałżonki nie był w stanie psychicznie udźwignąć tego ciężaru, nie był w stanie wychowywać synów, ponieważ Lewis miał brata, dlatego też szybko oddał ich do szkół z internatem i tam tak naprawdę rozgrywała się większość dzieciństwa bohatera dzisiejszego spotkania, czyli właśnie Lewisa. Lewis nie znosił przez to szkoły z internatem, sprawiał też liczne problemy wychowawcze, nie dlatego, że może był niegrzeczny, tylko był raczej człowiekiem bardzo zbuntowanym na tą sytuację. Dlatego też ojciec przenosi go ze szkoły do szkoły, ze szkoły do szkoły, aż w końcu w pewnym momencie twierdzi, że koniec tego dobrego, wynajmuje mu prywatnego nauczyciela i wtedy Lewis troszeczkę się uspokaja, ma tego mistrza, przy którym może się rozwijać, jednakże mistrz ów jest człowiekiem niewierzącym, agnostykiem i ściąga go już całkowicie z drogi wiary. Lewis tak naprawdę w młodości traci wiarę, głównie z powodu tego nauczyciela, traumy młodości, ale także nie ukrywa tego później, miał dostęp do różnych okultystycznych gazet, czy też jakichś artykułów ezoterycznych, fascynował go okultyzm, dlatego odstępuje od wiary. Jest Brytyjczykiem, żyje w Królestwie Anglii, które wiadomo w tysiąc dziewięćset czternastym roku przystępuje do Wielkiej Wojny, zwanej później Pierwszą Wojną Światową, i Lewis również w tej wojnie bierze udział. Zostaje ranny i tam zaprzyjaźnia się bardzo blisko z jednym człowiekiem. Obiecują sobie, że w razie gdyby któryś z nich zginął, druga osoba ma się zaopiekować bliskimi tej osoby. I rzeczywiście Lewis zostaje bardzo ciężko ranny, jednakże wojnę udało mu się przeżyć dzięki temu. Natomiast jego przyjaciel ginie na froncie i Lewis od tej pory bierze matkę tego swojego przyjaciela do domu i postanawia traktować ją jak własną matkę. Dzięki temu zyskuje troszeczkę takiej rodzinnej atmosfery i rzeczywiście do końca życia nazywał ją matką, mieszkał z nią, pomagał jej na starość. Człowiek ten jest no, bardzo mądrym człowiekiem, dlatego rozpoczyna najpierw naukę w Oksfordzie, potem zaczyna wykładać w Oksfordzie, a następnie w Cambridge i zajmuje się przede wszystkim literaturą średniowieczną. Literaturą średniowieczną, która, jak wiemy, jest w jakiś sposób nastawiona na Boga. Dlatego też ciężko unikać tych tematów, kiedy zajmujemy się średniowieczem. Rozpoczyna także przyjaźń z innym wybitnym umysłem tamtych czasów, czyli z panem Tolkienem, który jest znany głównie z tego, że napisał książkę Władca Pierścieni, czy też tą całą trylogię Świat stworzył w swoich pozostałych dziełach. Napisał też książkę dla dzieci, która się nazywa Hobbit, czyli Tam i z powrotem. Tolkien jest bardzo mądrym człowiekiem, jest wybitnym lingwistą oraz katolikiem, o czym mało kto pamięta, i w swoich dziełach tą naukę katolicką stara się przekazać. Jest tam bardzo dużo tropów we Władcy Pierścieni właśnie katolickich. Sam Tolkien kiedyś przyznał, że gdy zaczynał pisać Władcę Pierścieni, absolutnie nie myślał, żeby stworzyć z tego książkę religijną, jednakże w trakcie pisania sam się zorientował, że pisze książkę katolicką i już później, gdy ją redagował, starał się, aby ta nauka była jasna, wyraźna i żeby każdy, kto tylko jest troszeczkę otwarty i nie musi mieć wszystkiego wprost, te tropy katolickie w książce swojej odnalazł. Lewis, przyjaźniąc się z Tolkienem, zaczyna wracać do Boga. Jest autorem takiego zdania, które mówi o tym, że w pewnym momencie, szukając prawdy, zorientował się sam, że jest w błędzie. Proszę Państwa, nie wiem, czy wy macie takie doświadczenie w życiu. Ja miałem takie doświadczenie na studiach, kiedy w pewnym momencie dochodzisz do wniosku, że jesteś głupi, że czegoś nie wiesz, a to, co wiesz, jest kłamstwem. Kiedy zwłaszcza studiowałem historię nowożytną, miałem bardzo wybitnych, naprawdę wybitnych nauczycieli na studiach, profesorów, którzy mnie tej historii uczyli i tłumaczyli mi, jak wiele rzeczy, których ja byłem święcie przekonany, że mam dobrą ocenę moralną tych rzeczy, jak na przykład rewolucja francuska, którą uważałem za wybitne dzieło ludzkości, tak? Choćby. Czy też, nie wiem, król Ludwik szesnasty, którego wybitnie potępiałem, bo tak zostałem nauczony w liceum, w gimnazjum, gdzie z tego imperializmu francuskiego tak się troszeczkę śmiano w tamtych czasach. Byłem święcie przekonany, że średniowiecze to jest zabobon, a renesans to jest głównie rozwój. I gdy byłem na studiach i mi to odwrócono, musiałem na trzecim roku studiów przyznać, że jestem idiotą, nic nie wiem, muszę się uczyć wszystkiego na nowo i byłem okłamywany. I to jest strasznie trudne, wielu ludzi nie jest w stanie tego przejść. I Lewis dokładnie w ten sam sposób doszedł do prawdy. Uświadomił sobie, że widzi dookoła bezprawie, widzi dookoła zło, ale ma pragnienie dobra. Skąd ma to pragnienie dobra? Ma to pragnienie dobra, bo mają wpisane w swoim wnętrzu. Ale co to jest za pragnienie dobra? To nie jest pragnienie dobra, które można tylko i wyłącznie wziąć do swojego dobra. To się nazywa wtedy egoizm. A on nie mówił o tym. Mówił o tym, że ma pragnienie jakiegoś większego dobra. Ale do czego to dobro się odnosi? No do Boga. Ryba nigdy nie wie, co to znaczy być mokrym, bo ryba zawsze ma mokro. Trzeba być suchym, żeby wiedzieć, co to znaczy być mokrym. Czyli trzeba, jakby to powiedzieć, doświadczyć zarówno dobra i zła, żeby umieć rozpoznać, co jest dobrem i złem. On zła doświadczył w życiu, ale wiedział, że jest pewne dobro, pewne dobro, do którego tęskni, do którego czeka i które ma jasne i wyraźne w swojej głowie i tym dobrem jest absolut, jest Bóg. I w pewnym momencie musiał się sam zorientować, sam przed sobą przyznać, że jest Bóg, w którego on nie wierzy, bo ten Bóg zasiał w nim pewne tęsknoty, które on ma. Gdyby tych tęsknot nie miał, znaczy żyłby zawsze, gdyby Boga nie było, to zawsze uważałby, że ten świat dookoła jest normalny i to zło jest normalne, a on mówi nie, to zło jest nienormalne. Normalne jest dobro. Nie jest rybą, która żyje w złym świecie, tylko jest człowiekiem, który wie, co znaczy być mokrym i suchym. To porównanie jest, mam nadzieję, dość jasne. I zaczyna pisać też dzieła, które wykraczają poza jego, jakby to powiedzieć, wykształcenie literackie, czyli przestaje już tylko i mocniej zajmować się literaturą średniowieczną, ale zaczyna tworzyć również opowiadania, czy też eseje o chrześcijaństwie właśnie. Tolkienowi nigdy nie udało mu się nawrócić go na katolicyzm. Lewis wrócił do swojej religii przodków, czyli do religii swojego ojca, swoich dziadków, czyli do anglikanizmu, chociaż do końca życia uważał, że w wielu przypadkach nie zgadza się z anglikanizmem, a bardziej mu bliżej mu do katolicyzmu, czy też do chrześcijaństwa, które on w ten sposób rozumie. Podczas swojego nawrócenia zaczyna pisać dzieła. Jedno z najważniejszych dzieł chyba to są listy Starego Diabła do Młodego Diabła. Wspaniała lektura, warto poczytać, o kuszeniu, o tym, jak właśnie stary diabeł młodego poucza, jak tutaj ludzi zwieść. Jest też wspaniała książka Podział Ostateczny, która mówi o też takim świecie fantastycznym. To jest dokładnie coś w rodzaju czyśćca, gdzie dusze przyjeżdżają i mogą iść do nieba, ale wtedy zaczyna się ostateczna decyzja. Często możemy słyszeć w teologii coś takiego, że to, czy pójdziesz do nieba, czy do piekła, to jest w jakiś sposób twoja decyzja, którą podejmiesz jak aniołowie na początku, tak? Czyli świadomie. Jeżeli całe życie żyłeś poza Bogiem, no to potem już nawet nie chcesz prosić o miłosierdzie. A jeżeli całe życie żyłeś w pokorze, no to chcesz o nie prosić i wejdziesz do nieba. I o tym pisze Lewis. Podział ostateczny, bardzo dobra książka dla dorosłych, polecam. Ale największym dziełem Lewisa jest dzieło, dla którego w ogóle zacząłem mówić o tym autorze. Dzieło, które jest tak wielkie, że poświęcimy temu dziełu aż dwie części naszego spotkania. Przed wakacjami, a potem po wakacjach. Zobaczymy, jak się to Państwu spodoba. To są oczywiście opowieści z Narnii. Dzieło, które powstawało w koniec lat czterdziestych i początek lat pięćdziesiątych. Ja dziś skupię się na trzech pierwszych częściach opowieści z Narnii. Opowieści z Narnii bowiem składają się z siedmiu części. Będę omawiał te książki tak, jak były pisane i wydawane, gdyż uważam, że to jest kolejność, w której należy je czytać, ponieważ jest tam troszeczkę zawirowanie w czasie i piąta część dzieje się przed pierwszą częścią i tak dalej. I niektórzy mają inny pomysł na to, jak czytać opowieści z Narnii chronologicznie. Natomiast ja uważam, jak chyba większość tych, których znam, że książki należy czytać tak, jak je Lewis pisze i dzięki temu widać pewien sens. Opowieści z Narnii to opowieść głównie dla dzieci. Opowieść bajka, w której Lewis wykorzystuje wiele znanych mu motywów magicznych, motywów, bym powiedział, mitologicznych z całej Europy. Mamy tu bowiem mówiące zwierzęta, bardzo wysokie, obdarzone rozumem. Mamy fauny, które są zapożyczone z mitologii greckiej. Mamy karły, które są zapożyczone z mitologii germańskiej. Mamy takich skocznych ludzi na jednych stopach, to akurat jest zapożyczenie z mitów irlandzkich. I ten świat jest tak naprawdę bardzo światem pomieszanym. Nie wiemy do końca, co jest z czego wzięte. To jest nowość, którą tworzy Lewis, ale w przeciwieństwie do Tolkiena nie tworzy on niczego nowego. Tolkien bowiem tworzy elfy, takie jak je znamy dzisiaj w popkulturze. Tworzy krasnoludów, tych z Takich wojowników, tak, takich dziarskich, których też mamy dzisiaj w popkulturze i chyba wszyscy, jak myślą o krasnoludach, myślą o krasnoludach Tolkiena. Natomiast Lewis zapożycza z mitów, z, można powiedzieć, z całej kultury europejskiej te rzeczy i nadaje im nowy kontekst. Kontekst bardzo chrześcijański. Co ciekawe, sam Lewis twierdził, że nie było tak, że gdy zaczynał pisać opowieści z Narnii, pomyślał, że należy stworzyć książkę chrześcijańską dla dzieci. Pozwolą Państwo, że go zacytuję. Niektórym się wydaje, że zacząłem zastanawiać się, jak mógłbym powiedzieć coś o chrześcijaństwie dzieciom. Potem wybrałem baśnie jako narzędzie, następnie zebrałem informacje na temat psychologii dziecięcej i zdecydowałem, dla jakiej grupy wiekowej pisać. Ostatecznie utworzyłem listę praw chrześcijańskich i stworzyłem alegorię, aby nadać im formę. To wszystko to czysty nonsens. Nie mógłbym pisać w ten sposób. Wszystko zaczęło się od obrazów. Faun niosący parasolkę, królowa w saniach, wspaniały lew. Na początku nie było w nich nic chrześcijańskiego. Ten element sam wplótł się w historię. Ja zaraz Państwu będę mówił o całym chrześcijańskim znaczeniu opowieści z Narnii. Natomiast sam Lewis na początku mówi, że gdy tworzył tą książkę, miał w głowie fauna idącego przez las, miał w głowie królową na saniach i tyle. Chrześcijaństwo wyszło mu po prostu. Bo takie jest chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo wychodzi po prostu. Jeżeli jesteśmy, nie wiem, chrześcijanami, pracujemy uczciwie. Nie musimy trąbić, wiesz, ja to zrobiłem, dobrze wydałem ci resztę w sklepie, bo jestem chrześcijaninem, nie? Albo na przykład kierowca autobusu nie zostaje chwilę później, żeby babcia, która moknie, weszła do autobusu krzycząc: o, zrobiłem to, wie pani, bo kocham Matkę Boską. No nie, nie jest tak. Jest, gdy jesteśmy chrześcijanami, nasze czyny mówią przez nas. Jeżeli jest się pisarzem i zaczyna się tworzyć książkę, która nawet nie ma być chrześcijańska, w jakiś sposób ona staje się chrześcijańska. I tak właśnie zaczął pisać Lewis. Co ciekawe, Lewis dyskutował na temat książki, którą teraz będziemy omawiać, Tolkienem. Tolkien go wyśmiał. Stwierdził, że tego się nie da czytać, nie da się tego słuchać, że jest to po prostu za płytkie. Ale Tolkien pod tym względem nie miał racji. Okazuje się, że książka, którą Lewis zaczął pisać pod koniec lat czterdziestych, to mógł być czterdziesty siódmy, czterdziesty ósmy rok, czyli Lew, Czarownica i Stara Szafa, najsłynniejsza z opowieści z Narnii, to książka, która sprzedaje się w milionach egzemplarzy, została zekranizowana, w telewizji był serial, w kinach był film, słuchowiska radiowe i tak dalej. Opowiada ona o historię czwórki dzieci, które podczas bombardowania Londynu zostają wysłane na wieś. To było wtedy normą. Gdy Londyn był bombardowany podczas drugiej wojny światowej, dzieci wysyłane były na wieś. I sam Lewis przyjął czwórkę dzieci do swojego domu. Tutaj też mamy czworo bohaterów. Rodzeństwo Pevensie to Piotr, potem jest Zuzanna, Edmund i Łucja. Łucja jest postacią najwspanialszą z tej całej czwórki. Łucja jest osobą, która widzi więcej niż reszta rodzeństwa, która ma inne serce, która jest, można powiedzieć, bardziej czysta. I teraz on, te dzieci, będąc u profesora Kirke, taki bohater właśnie na wsi, nie wiedzą zbytnio, w co się bawić i w pewnym momencie bawią się w chowanego i Łucja wchodzi do szafy. I w tej szafie znajduje przejście do magicznego świata, do Narnii. Skąd ta nazwa w ogóle? Najprawdopodobniej, ponieważ Lewis był profesorem i zajmował się, jak wspomniałem, średniowiecznymi tekstami, Miał on, wiadomo, w ręku pewien żywot świętych kobiet z szesnastego wieku, w którym jest opisany żywot mistyczki włoskiej, czyli właśnie Łucji z Narni. Narnia bowiem to jest takie miasto właśnie we Włoszech. I tam jest grób świętej Łucji, można pojechać. Pięknie zresztą zrobione. Są tam takie też fajne drzwi, które wyglądają trochę jak szafa, więc się niektórzy śmieją, że to szafa z Narni, ale akurat ta szafa została zapożyczona wspomnień Lewisa. Lewis bowiem, będąc dzieckiem, miał takie wspomnienia, że jeździł do kuzyna, zamykali się właśnie w szafie i opowiadali sobie bajki. W związku z tym ta szafa jako takie miejsce magiczne to jego bezpośrednie przeżycia z dzieciństwa. Łucja przychodzi do tego świata i spotyka właśnie tego fauna idącego przez zaśnieżony las i dowiaduje się, że ten kraj, w którym się znalazła, jest pod panowaniem złej czarownicy. Nie będę streszczał tej historii całej, ale ogólnie rzecz biorąc chodzi o to, że w tym świecie rządzi zło. A dzieci, które bezpośrednio dzięki Łucji do tego świata przychodzą, mają to zło pokonać. Prosta historia. Jednakże historia zaczyna się dość komplikować w momencie, w którym jeden z braci Penesji, czyli właśnie Edmund, zdradza swoje rodzeństwo i oddaje się, jakby to powiedzieć, wiedźmie. Zdradza położenie dzieci, mówi o tym, że Aslan wrócił, o Aslanie zaraz powiem, że chcą wiedźmę obalić, jest po prostu zdrajcą. To dość ciekawe, że pośród tej czwórki dzieci właśnie Lewis wybiera jednego na tego, który jest tą złą postacią od samego początku. Oczywiście zła jest czarownica, ale Edmund widać, że jest kreowany na zdrajcę. Proszę pamiętać, że nasza religia też, jakby to powiedzieć, zaczęła się od kilku zdrad, ponieważ wśród dwunastu apostołów mamy przecież aż dwóch zdrajców. Jednego, który się powiesił i drugiego, który został skałą, ponieważ Kościół przez lata twierdził, że zdrada Judasza i zdrada Piotra były tożsame, tak? Tylko że Piotr zapłakał nad swoją zdradą i wyparciem się Jezusa, a Judasz się powiesił. No i proszę Państwa, do krainy Narni wraca Aslan. Aslan jest wielkim lwem, synem wielkiego władcy zza morza. W ogóle to imię Aslan z tureckiego to znaczy lew, więc to nie jest jakieś imię, jakby to powiedzieć, wybitnie inteligentne, to jest po prostu lew, tylko w innym języku, ale rzeczywiście bardzo ładna, bardzo ładna nazwa. I Aslan jest tym, którego wszyscy oczekują. Dzięki jego powrotowi zima przestaje, jakby to powiedzieć, władać nad Narnią, bo sto lat trwała zima, przychodzi wiosna, zwierzęta budzą się, budzą też swoje serca, spotykają się i postanawiają walczyć z czarownicą i z jej pomagierami. Jednakże sytuacja nie jest tak prosta. Okazuje się, że Aslan, ten wielki mówiący lew, będzie musiał stoczyć największą i najdramatyczniejszą z bitew. Prawo bowiem mówi o tym, że czarownica ma władzę nad wszystkimi zdrajcami. I chociaż Edmund w pewnym momencie uznaje swoją winę, ucieka od czarownicy i przychodzi do Aslana, tłumacząc mu swoje zachowanie, nie ma innej możliwości, tylko Edmund należy do czarownicy. Ma prawo go wziąć, ma prawo go zabić. Takie są stare czary. I lew podejmuje najważniejszą decyzję w swoim życiu. Postanawia paktować z czarownicą i oddać jej swoje życie.
W czternastym rozdziale Triumf czarownicy, czarownica go zabija. Jest to, proszę Państwa, niesamowite, żeby to czytać z dziećmi, gdyż gdy czyta się ten fragment, gdy Wielki Lew przychodzi do czarownicy, oddaje się całkowicie, jest bezbronny, pozwala się ogolić, po czym czarownica go zabija na stole, to dzieci płaczą. To nie jest miły, fajny fragment. Dzieci są raczej przyzwyczajone w bajkach, że dobrzy wygrywają, a źli przegrywają. Natomiast tutaj ten dobry ginie i w bestialski sposób zostaje zamordowany. I dopiero trzeba poczekać na następny rozdział, czyli na rozdział piętnasty, największe czary sprzed początku czasów, aby zorientować się, że tak naprawdę Aslan nie zginął, że Aslan żyje. Pozwólcie Państwo, że go zacytuję. Czarownica zna wielkie czary, powiedział Aslan. Są czary jednak jeszcze większe, o których nic nie wie. Jej wiedza sięga tylko początku czasu. Gdyby jednak potrafiła sięgnąć nieco dalej, w bezruch i ciemność sprzed początków czasu, poznałaby inne zaklęcia. Dowiedziałaby się, że kiedy dobrowolna ofiara, która nie dopuściła się żadnej zdrady, zostanie zabita w miejsce zdrajcy, stół rozłamie się i sama śmierć będzie musiała cofnąć swe wyroki. Proszę Państwa, to jest opis Chrystusa na krzyżu. To jest tak wyraźne, że wszyscy od początku zarzucali Lewisowi, że to robi, że jak on tak może nawet profanować. Niektórzy twierdzili profanować chrześcijaństwo. Inni mówili, jak on może tak wciskać chrześcijaństwo dzieciom, bez przesady. Aslan oddaje niewinny, umiera za winnego. Proszę sobie przeczytać pięćdziesiąty trzeci rozdział Izajasza, całą pieśń o Zbawicielu, kim on będzie. Odtrącony, znienawidzony, on wziął na nas swoje kary, wziął nasze grzechy, umarł. Przecież mamy to na krzyżu, przeżywamy to w każdy Wielki Piątek. I ja o tym Wielkim Piątku czytam dzieciom na dobranoc. Czytamy na dobranoc Aslana, który umiera, a potem zmartwychwstaje. Oczywiście wiedźma zostaje pokonana, rodzeństwo Pevensie dorastają w Narni, są wielkimi władcami, ale potem na samym końcu swojego życia wracają do Wielkiej Brytanii. Okazuje się, że minęła tylko minuta w Anglii, bo czas płynie w Anglii inaczej niż w Narnii. I jest koniec tej pierwszej części. Pierwszej części, która jest naprawdę świetna, jest naprawdę pełna znaków i pełna tego przesłania, że Jezus Chrystus zmartwychwstał i Aslan jest Jezusem Chrystusem. Sam Lewis powiedział w ten sposób: zastanawiałem się, jakby wyglądał, gdyby był taki kraj jak Narnia, jakby wyglądał tam Chrystus. To troszeczkę tak jak założyciel drogi neokatechumenalnej kiedyś namalował taką paskudną ikonę, żeby była, ona jest brzydka jak strasznie, taka, taką Matkę Boską w kosmosie. I on mówi, że namalował tą ikonę, bo się zastanawiał, czy gdyby było życie poza ziemią, gdzieś w innych, we wszechświecie, logiczne życie, to jakby tam się Jezus chciał Objawić, bo na pewno chciałby się objawić, tak? Oczywiście tutaj tak abstrahując, ale mamy takie przeświadczenie, że gdyby tylko gdzieś indziej istniało życie, Chrystus tam by się chciał tym ludziom objawić, tak? Bo Chrystus chce się objawić całemu stworzeniu. I w ten sposób właśnie Lewis myśli o Narnii. To inny świat, w którym Chrystus inaczej się objawia. Na dowód tego mamy kolejne części, kolejne dwie części, w której występuje dalej rodzeństwo Pevensie. Cała czwórka w następnej części w Księciu Kaspianie. Okazuje się, że rodzeństwo wraca do Narnii, ale minęło tam bardzo dużo czasu. Wszystko się pozmieniało. Ich przyjaciele już nie żyją, ze starości umarli. Świat się zmienił, minęło prawie tysiąc lat. Narnią rządzą teraz ludzie, którzy nie wiadomo skąd się wzięli, to będzie wyjaśnione, nie będę zdradzał tego państwu. Ludzie, którzy rządzą Narnią i jeden z tych ludzi, książę Kaspian, musi uciekać, gdyż jego wuj chce go zamordować, aby być królem właśnie nad całą Narnią, ponieważ Kaspian powinien być władcą po swoim ojcu. Kaspian chowa się wśród puszczy, spotyka prawdziwych, ukrytych Narnijczyków, czyli właśnie te mówiące zwierzęta, fauny, satyry i tak dalej. Cały ten konflikt, gdy Miraz, czyli wuj jego, próbuje zaatakować Kaspiana, zniszczyć go z prawdziwymi Narnijczykami, cały ten konflikt dzieje się wokół kopca Aslana, czyli tam, gdzie był ten stół, Narnijczycy ukopali kopiec i wokół tego kopca rozgrywa się cała bitwa. No niesamowity obraz kościoła. Ja wiem, że wielu ludzi tego tam nie widzi, tego obrazu kościoła. Sam Lewis nie był członkiem kościoła katolickiego, tylko kościoła anglikańskiego, ale to jest takie przeświadczenie, że grupowani ludzie wokół krzyża są atakowani z zewnątrz. Wiedzą Państwo, takie myślenie, dziś to się strasznie negatywnie kojarzy. Kościół oblężona twierdza, no ale my jesteśmy trochę oblężoną twierdzą. Przez wieki mówiliśmy o tym, że jest kościół triumfujący, kościół cierpiący, triumfujący w niebie, cierpiący w czyśćcu, a walczący na ziemi, tak? I to jest właśnie ta historia. Wokół kopca dzieje się to wszystko. Kopiec to jest budowla, która została nabudowana na krzyżu. Oczywiście krzyżem jest tutaj stół, jest to pewien symbol krzyża. Tak jak kościół został zbudowany na grobach. Przecież wiele na przykład w Rzymie mamy kościołów, które są dokładnie budowane. Był grób i na tym budowaliśmy. Nie wiem, czy też Bazylika Świętego Krzyża, tak? Czy też Bazylika Grobu Pańskiego. To jest wszystko budowane w tym miejscu, tak? I taki jest obraz tej drugiej części, księcia Kaspiana. Kopiec Aslana jest obrazem kościoła, jakiejkolwiek wspólnoty wierzącej. I co najfajniejsze, największym niebezpieczeństwem dla tego kościoła, to tak a propos tego, co się dzisiaj dzieje, to jest to, co się dzieje wewnątrz. Ponieważ wewnątrz są też ci, którzy nie chcą żyć w ten sposób, nie chcą żyć tak, jak Aslan powiedział, nie chcą być dobrzy, wolą szybkie, łatwe rozwiązania, wolą przemoc i wolą ostatecznie dogadać się ze złymi mocami. Jest taki moment, w którym w centrum kopca Aslana jest najtrudniejszy dialog polegający na tym, czy przywołać, czy nie przywołać czarownicę z zaświatów. Na szczęście ta pokusa zostaje pokonana, ale to jest prawda. Zwróćmy uwagę, że nie to, co jest na zewnątrz nas, może nas zniszczyć jako Kościół, ale wewnętrzny nasz grzech i on wymaga największej walki, największego skupienia. I rzeczywiście ta historia, ten dialog między złym a dobrym wewnątrz kopca Aslana jest dłuższy niż sama bitwa później, bo ta bitwa później jest tylko zewnętrznym znakiem. Po tej drugiej opowieści Aslan mówi dzieciom, że tylko dwójka z nich wróci, I rzeczywiście wraca do Narnii tylko Łucja i Eustachy. I proszę Państwa, w trzeciej części Podróż wędrowca do świtu, ten sam Kacprian, który był królem w drugiej części, płynie na wschód, żeby znaleźć dawnych towarzyszy swojego ojca. Nie będę opowiadał tej całej historii, ale mamy tutaj nową postać, postać Eustachego, Eustachego Skruba, który jest dzieckiem bardzo niegrzecznym, bardzo złym. Jedynie Edmund ma do niego cierpliwość, bo Edmund był kiedyś zdrajcą i wie, co to znaczy być złym. I tam są dwa piękne obrazy w tej opowieści. Pierwszy obraz to jest obraz smoka. Eustachy, będąc złym egoistą, w pewnym momencie na jednej z wysp zamienia się w smoka, straszną postać, która nie może relacjonować się z innymi ludźmi. Jest to rzeczywisty, prawdziwy obraz każdego z nas. Wewnątrz nas jest bestia. I on w pewnym momencie, ta bestia wychodzi na zewnątrz. Eustachy płacze, nie może nic z tym zrobić, jest sam, cierpi. Staje się to tylko dlatego, że on taki był wewnątrz. I w pewnym momencie próbuje zrzucić tą skórę, próbuje pozbyć się tego swojego grzechu. Do pewnego momentu może, ale dochodzi do takiego momentu, gdzie nie jest w stanie tego zrobić dalej. Gdzie nie jest w stanie tego zrobić dalej. I to Aslan przychodzi swoimi pazurami, ściąga z niego tą skórę. To jest niesamowity obraz tego nawrócenia, chrztu, spowiedzi, tych wszystkich rzeczy. Warto to dzieciom przeczytać i właśnie wytłumaczyć. Zobaczcie, w nas jest to zło, ale Aslan z nas może to ściągnąć, Chrystus z nas może ściągnąć. A na końcu, gdy część bohaterów dociera na sam wschód, do krainy Aslana, czyli do nieba, jest taki piękny moment, który jest opisem śmierci, gdzie się spotyka tego, za którym się już tęskni, do którego się całe życie zmierzało. Tam dzieciom Aslan ukazuje się nie jako lew, tylko jako jagnię, bialutkie jagnię. I mówi do Łucji, już nigdy więcej tu za swojego życia nie przybędziesz. Ona płacze. A on mówi, nie płacz, spotkasz mnie w swoim świecie. Ukazałem ci się tutaj, bo ja jestem w twoim świecie i dzięki temu mnie możesz lepiej zrozumieć tam. Piękny obraz pokazujący właśnie, że Aslan i ta cała nauka, która wypływa, ja tu przy Państwu tylko skrócam, to nauka o Chrystusie. Książki były wydawane w latach pięćdziesiątych i odniosły bardzo duży sukces, dlatego Lewis postanowił od razu pisać dalej. O czterech następnych opowiem kolejnym razem. Bardzo zapraszam Państwa do czytania Dzieciom Narnii. Bardzo zapraszam do tego, żeby komentować każdy rozdział, rozmawiać z nim o tym. Naprawdę warto. Jest to wspaniała literatura dla nas wszystkich. O reszcie porozmawiamy po wakacjach. Do usłyszenia.